Jeżeli interesujecie się rynkiem smartfonów oraz elektroniki użytkowej, to zapewne słyszeliście o sklepie BESTCENA. Powiem więcej, istnieje prawdopodobieństwo, że kupiliście w nim swój smartfon albo inny towar. No i mam dla Was bardzo złą wiadomość, ponieważ sklep BESTCENA jest właśnie kontrolowany przez Urząd Skarbowy. Zostały zablokowane konta firmy oraz ten sklep tak naprawdę obecnie nie realizuje żadnych zamówień. Więc obecnie w Bestcenie nic nie możecie kupić, a jeżeli niedawno złożyliście zamówienie i czekacie na smartfon, to istnieje ryzyko, że jeszcze trochę poczekacie albo tego zamówienia w ogóle się nie doczekacie. No i część z Was może powiedzieć, że no ale przecież kontrola Urzędu Skarbowego to w sumie dosyć standardowa, chociaż niemiła rzecz i raczej nie powinna skutkować niczym złym, jeżeli sklep działał zgodnie z prawem. No ale okazuje się, że ten sklep raczej nie działał zgodnie z prawem, ponieważ jeżeli próbowaliście coś tam kupić i później uzyskać fakturę, to delikatnie mówiąc były z tym problemy. Jeżeli jesteście zwykłą osobą, osobą fizyczną i po prostu zakupiliście tam smartfon, to nie było szans, żebyście otrzymali polską fakturę, polski rachunek. Otrzymywaliście dokumenty pochodzące z Wielkiej Brytanii, co dla wielu osób mogło wydawać się dziwne i słusznie. No i tak naprawdę otrzymanie jakichkolwiek dokumentów było możliwe wyłącznie, jeżeli prowadziliście działalność gospodarczą, krótko mówiąc, mieliście firmę. No i muszę Wam powiedzieć, że nawet wtedy mogły się pojawić pewne problemy. Co więcej, te problemy mogą pojawić się w przyszłości, ponieważ tak naprawdę okazuje się, że sklep BESTCENA nikomu żadnego smartfonu ani innego sprzętu nie sprzedawał. Jeżeli przeanalizujecie regulamin, w Wordzie to jest jakieś sześćdziesiąt trzy strony A cztery, wątpię, że ktokolwiek kiedykolwiek to zrobił, to się okazuje, że firma tak naprawdę nie sprzedawała smartfonów, tylko ona je wynajmowała. A jeżeli dostawaliście fakturę, to nie była tak naprawdę faktura, tylko to było potwierdzenie wpłacenia zaliczki, kaucji za smartfon. Więc to naprawdę brzmi dziwnie, brzmi szemranie i to pokazuje, w jaki sposób BESTCENA działała i skąd brały się niskie ceny smartfonów na Bestcenie, bo one zazwyczaj były niższe niż w innych sklepach o dwadzieścia trzy procent, czyli hmm, tyle, ile wynosi wartość podatku V A T, którego sklep nie odprowadzał. Więc krótko mówiąc, kupowanie smartfona na Bestcenie praktycznie niczym nie różniło się od kupowania smartfona od Chińczyka, który też V A T-u nie odprowadza. Bo Xiaomi Mi dziewięć T to smartfon kosztujący tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, przynajmniej w oficjalnej dystrybucji, bo w jakichś bestcenach, Empikach, Dragonistach i tak dalej kupicie ten smartfon taniej, ale bez gwarancji, czyli jak z Chin.
Na to, że BESTCENA przesadnie nie interesowała się podatkiem V A T i jego odprowadzaniem, wskazuje kilka rzeczy. Po pierwsze, to jest ta kontrola skarbowa, no bo wiemy, z jakimi wyłudzeniami obecnie rząd przede wszystkim walczy, no i właśnie z wyłudzeniami V A T-u. Po drugie, Jeżeli spojrzymy na ceny smartfonów na Bestcenie, to tak jak już mówiłem wcześniej, one były bardzo tanie i te ceny różniły się względem takich lepszych sklepów mniej więcej o dwadzieścia trzy procent. Przypadek? Nie sądzę. No i po trzecie, jak pisze serwis Bezprawnik, od dziewiątego stycznia do dzisiaj znacząco urosły ceny dla wszystkich produktów. Można założyć, że podwyżka wynosi mniej więcej dwadzieścia trzy procent, a tyle wynosi stawka V A T na produkty sprzedawane w Bestcenie. Przykładowo, iPhone osiem Plus z pamięcią sto dwadzieścia osiem gigabajtów dziewiątego stycznia kosztował dwa tysiące siedemset piętnaście złotych. Teraz kosztuje trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt trzy złote, tak jakby ktoś postanowił doliczyć V A T do wartości produktu. Poza tym powróćmy do tego regulaminu Bestceny, według którego tak naprawdę nie kupowaliśmy żadnych smartfonów, ale je wynajmowaliśmy, wpłacaliśmy kaucję, a nie za nie płaciliśmy i tak dalej. No i jakby tego było mało, faktura, którą otrzymywaliśmy, była fakturą niewatowską, więc podatku tak naprawdę od niej nie dało się odprowadzić, można było ją tylko wrzucić w koszty działalności. No i kiedy spojrzysz się na to wszystko, to wygląda nieciekawie. Powiem więcej, to wygląda bardzo źle i ludzie mogą zastanawiać się, no dobra, ale skoro to tacy krętacze, to czemu ten sklep był taki popularny? No, są tego dwie przyczyny. Po pierwsze, były bardzo niskie ceny, a jak dobrze wiemy, jesteśmy krajem na dorobku, każdy u nas lubi przycebulić, każdy lubi parę groszy zaoszczędzić, każdy lubi zrobić dobry interes i właśnie na to się łapnęliśmy. Smartfon był tańszy o kilkaset złotych i nie patrzyliśmy, skąd pochodzi, patrzyliśmy tylko, że sklep ma końcówkę kropka P L, czyli pewnie działa legalnie, czyli kupujemy. No i BESTCENA nie jest przypadkiem odosobnionym, bo takich sklepów jest więcej. Mamy Dragonista, mamy Golden Electronic i to są firmy działające w praktycznie identyczny sposób jak BESTCENA i zapewne dalej będą działać w ten sposób, dopóki będą miały klientów łasych na zaoszczędzenie paru groszy i dopóki Urząd Skarbowy także do nich nie wejdzie, nie skontroluje firmy, nie zamknie rachunków i nie doprowadzi do paraliżu sklepu. Drugą przyczyną popularności sklepu BESTCENA jest fakt współpracy z wieloma youtuberami technologicznymi, do których należą między innymi NieAntyFan, Technostrefa, Mobileo, Robert Nawrowski oraz inni. Ale warto tutaj powiedzieć kilka słów o Robercie Nawrowskim, którego bardzo lubię, bardzo szanuję, lubimy się i on jako jedyny podszedł do sprawy uczciwie, bo przyznał, że zrobił źle, nie sprawdził sklepu tak dokładnie jak powinien i że naraził swoich widzów na kupno smartfona tak naprawdę z nie wiadomo skąd. Poświęcił temu pewną część swojego najnowszego Q and A, więc ja taką postawę naprawdę szanuję. Zrobił źle, ale się przyznał. Ale skąd ja to wszystko wiem? Skąd ja wiem, że oni na pewno współpracowali? Pomijając to, że ludzie mieli po prostu przed filmami, że partnerem kanału jest sklep BESTCENA, ale uznajmy, że tego nie było. No bo ja też dostałem taką propozycję współpracy w dwa tysiące osiemnastym roku, ale się na nią nie zgodziłem.
Brzmiała ona mniej więcej tak. Dzień dobry. Z uwagi na tematykę Państwa portalu, która jest ściśle związana z ofertą naszego sklepu bestcena kropka p l, bylibyśmy gotowi nawiązać współpracę. Interesuje nas każda forma promocji, między innymi barter na zasadzie wysyłki nowego sprzętu do testów, artykuły sponsorowane, wideo i tak dalej. Jeżeli również są Państwo zainteresowani, prosimy o informacje dotyczące dostępnych form promocji, bla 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 bla. Dalej to jest korpogatka. Na co ja odpisałem? Dzień dobry, bardzo mi miło, że Pan się zgłosił, jednak przed zawarciem współpracy musielibyśmy wyjaśnić kilka kwestii, na które skarżą się nasi czytelnicy oraz widzowie, takie jak brak gwarancji producenckiej na terenie Polski, brak możliwości otrzymania polskiego dowodu zakupu oraz kłopoty z wysyłkami, których sam doświadczyłem. Dociera do nas wiele takich sygnałów i powinniśmy to wszystko omówić przez, przed rozpoczęciem wspólnych działań. Dostaliśmy odpowiedź, ona była bardzo długa, tam sklep się tłumaczył, że on działa krótko, bo dopiero cztery lata, że smartfony to są oryginalne, że producenci powinni je przyjmować, ale z jakiegoś powodu nie przyjmują, że dowody zakupu też są całkiem spoko. Teraz się w ogóle po analizie regulaminu okazuje, że to nawet nie był zakup ani dowód zakupu. To był bardzo długi mail. Pokażę. Się ciągnął, ciągnął. Mail był bardzo długi, tak naprawdę niewiele z niego wynikało. Odpisałem, że rozumiem, ale to jest dla mnie nie do przyjęcia i jeżeli zaczną działać jak normalny sklep, to wtedy możemy zacząć współpracę i jak pewnie zauważyliście, to do tej współpracy nigdy nie doszło, no bo nie chcę współpracować z firmą, która działa w ten sposób i nie chcę narażać Was na to, żebyście przeze mnie, przez to, że ja polecam, kupowali po prostu smartfony z niewiadomego źródła, bez gwarancji, bez możliwości naprawy i tak dalej, bo w regulaminie, ponownie się do niego odniosę, jest nawet napisane, że klient nie ma prawa swojego smartfona naprawić, zmodyfikować albo sprzedać, więc jeżeli kupiliście, przepraszam, wynajęliście smartfon na bezcenie i go później opchnęliście, no to być może popełniliście przestępstwo. Ja nie wiem, jak ta sprawa się poniesie, ale jest naprawdę grubo. Jeżeli macie dużo czasu, kilka godzin, no to polecam zapoznać się z tym regulaminem. Naprawdę warto. Jeżeli nie macie czasu, to zapraszam na Spider's Web, gdzie my ten regulamin przeanalizowaliśmy. No i takie kwiatki, o których tutaj opowiadam, ich jest naprawdę, ale to naprawdę mnóstwo. I tak naprawdę, co więcej można powiedzieć? Patrzcie, skąd kupujecie swój sprzęt. Patrzcie na to, czemu ta cena jest taka okazyjna. Marże w branży elektronicznej nie wynoszą dwadzieścia trzy, trzydzieści czy pięćdziesiąt procent, jak niektórzy mówią, że o, podatek od nowości, o, tutaj sklep Media Expert, Komputronik czy ktoś inny się dorobił. Nie, te marże naprawdę są dosyć niskie, na pewno nie wynoszą dwudziestu trzech procent. Jeżeli różnica między większością sklepów, jakimiś dwoma sklepami o dziwnej nazwie, które pochodzą z firmy Krzak, nie wiadomo, spod kamienia jakieś wyjęte te sklepy, To jeżeli różnica wynosi kilkanaście, kilkadziesiąt procent, no to powinna Wam się zapalić czerwona lampka i w takim miejscu się smartfona nie kupuje, albo się kupuje i jest się świadomym konsekwencji, jakie trzeba będzie ponieść, czyli na przykład brak tej gwarancji producenta, brak możliwości naprawy smartfonu. Więc pamiętajcie o tym, nie kupujcie smartfonów w bestcenach, no teraz to i tak nie możecie, bo tam nic nie można już zamówić, w Dragonistach, Golden Elektronikach i innych tego typu firmach i tyle. Pamiętajcie o tym, jeżeli film się podobał, to łapka w górę, jeżeli film się nie podobał, to łapka w dół. Jeżeli chcecie nas częściej oglądać, może tak się akurat zdarzyło, to subskrypcja. Jeżeli chcecie oglądać nas częściej jako pierwsi, to klikacie w dzwoneczek i to chyba wszystko. A, no i napiszcie w komentarzu, czy może coś kupiliście na Bestcenie, czy nie, mieliście problemy, czy nie i generalnie gdzie polecacie kupować smartfony. Cześć!